I witamy się dnia. Dzisiaj mamy który? Nie wiem, zaraz wam powiem, ale wiem, że dzisiaj jest bodajże chyba środa. Dzisiaj jest środa. Druga próba w rzepaku, nie, przepraszam, czwartek, 10 sierpnia. Druga próba męczenia rzepaku. Zaraz zobaczycie, kombajn jedzie przede mną. Ja mam wózek. Specjalnie tutaj nie odpinaliśmy headera, no bo tu jest przejechać tylko po drodze kawałek. Header 6 metrów to wiecie, trochę zajmuje. No ale tutaj kawałek mamy ze 150 metrów, no to szkoda to odpinać. Przede mną jedzie kombajn, Piotrek właśnie wjeżdża tutaj na drugą działkę, a za kombajnem jedzie Jacek manem i kontenerem. Dzięki życzliwości Norberta, którego pozdrawiam. Nie musimy tego wywozić przyczepami, tylko Norbert tutaj swoim samochodem i kontenerem wywozi nam to. Na szczęście, no po prostu mamy szybciej. Tak, samochód zawsze mobilniejszy niż traktor. Pomimo tego, że wiecie, ja tam zebrałem te 20 ton ostatnio na przyczepy. No ale zawsze to kontenerem to, no tym samochodem zawsze to szybciej, nie? Teraz samochód się pojedzie zatankować. Samochód się pojedzie zatankować, a ja tu gdzieś się wcisnę, później wjadę na pole. No a na razie to tutaj zaczekamy. Dobra, to widzimy się w kombajnie.
Muszę coś zrobić.
Kosimy ten stojący, jest mokrzejszy niż ten, co leży. Ten ma nawet i do 13 wilgotności. A jak Piotrek wjechał na leżący, to i było nawet i po 7. Tutaj się dobrze kosi, bo w miarę, bo stoi. A na tamtych działkach to była masakra. No i jeszcze gorsze też są.
Tam to już jest zielone. Takie place.
No. Pytanie, czy... No nie, to raczej nie rzepak, pewnie płacha przerosła.
A wydaje mi się, że ta trawa.
No, trawica.
Tak jak i tam było.
Piecu zrobisz. Teraz już za późno.
Teraz to trzeba zbierać co jest. Ile się da zebrać, tyle trzeba zebrać, żeby to chciał jeszcze w to kupić.
No.
Tutaj jest niska, Piotr, granica, ale tam jak jest słup, to tam będzie wyższa i tam trochę za słupem będzie taki bez. Dobra, ja jadę, bo krowy będę doił, to...
A to... Dobra.
I tak, jak widzicie, kombajn spięty. Piotrek odjeżdża kosić dalej. Wykosiliśmy, dzisiaj mamy piątek, wykosiliśmy resztę skoszonego rzepaku wszystkiego jest, wszystkie działki udało się wyciąć. Ja mam na przyczepie resztkę, to co nie weszło teraz na ten kontener, dwa kontenery ukoszone. Tamten co ostatnio widzieliście, co był <clears throat> nasypany, później przesypane. No i teraz resztkę mam na przyczepie, jadę do domu. Teraz <clears throat> zostawię przyczepę, bo tam jeszcze mam część osób, które chcą sobie tam wziąć do siania na poplony. No to do jutra zostawię, jutro to wywiozę. Wywiozę, bo tam może jest z 200, z 300 kilo, to albo to wywiozę, albo sobie coś zostawię. Tam co mam <clears throat> poplon zasiać, bo też mam coś poplonu zasiać. <clears throat> To może i to zostanie, bo nie weszło na kontener, to wysypaliśmy tutaj na tą przyczepę. No i tyle. Jadę na skup, bo do 20, żeby się po prostu tam zgłosić, no żeby po prostu, wiecie, można było wypisać dokumenty, bo jak się to mówi, pieniążek potrzebny, paliwko trzeba kupować, no a zobowiązania inne, nawozy, takie sprawy, więc pieniądz potrzebny. Ważne, że udało się skosić. O plonie nie będę nic mówił, jaki szacuję plon. O plonie podzielę się z wami W jednym z kolejnych filmów. Ten najprawdopodobniej film będzie dodany razem z filmem, w którym będziemy zaczynać kosić pszenicę, bo być może jutro będziemy chcieli skosić troszeczkę pszenicy, jeśli będzie wilgotność pozwalała. No ale to zobaczymy, okaże się, jak to będzie wyglądało. Jak na razie to mamy rzepak zebrany. Ja się cieszę, że udało się zebrać. Plon nie jest w ogóle rewelacyjny. Uda nam się, mam nadzieję, odbić koszty, pokryć kombajn i coś może na naszą pracę w tym roku się zwróci. A to wszystko z powodu tego, że no widzieliście sami, jak wyglądał ten rzepak. Tam gdzie zostało, udało się, że było troszeczkę tego stojącego rzepaku. No to tam plon na tym stojącym, jedna działka była, to tam plon był ponad dwukrotnie wyższy. Według wskazań kombajnu to tam plon był ponad drugie tyle wyższy od tego, co było leżące. A najśmieszniejsze jest to, że najbardziej wilgotny był właśnie ten stojący rzepak. Także no to z tego koszenia byłoby tyle. Ja wjeżdżam przed dom. Zostawiam traktor. No i później sobie to poprzesypuję. I tyle. A teraz kończymy. Ja uciekam, zjem coś, szybki obiad i dalej do pracy. No i co? Zaczynamy. Próbujemy, co pokaże pszenica. Wjechaliśmy po godzinie 11. Sebastian awerem, bo był wolny, akurat udało się. Pytałem, czy da radę, przyjechał. Wjechaliśmy pszenicę. Objechane raz dookoła. Tutaj działka 3 hektarowa. Tam bez mała 3 hektary, kilka arów brakło, no ale liczy się 3 hektary. Pszenica wysypana, mamy tu zbiornik wysypany, nie był 100%, tam troszkę brakło. No i tak. Tak wygląda ziarko. Ziarko nie najgorsze. Ziarko nie najgorsze, ale powiem wam, że będzie po parametrach. Na pewno będzie po parametrach, bo jest ziarko takie wypukane, widać blade. Także zobaczymy. Wychodziłem zobaczyć, no to kombajn, coś tam za kombajnem leży, ale to poślad, także tego nie ma co zbierać. Nawet lepiej jak to wyrzuci, rosnąć będzie pewnie, to niech mówią ludzie, że rośnie, niech rośnie. Ale ten, ale co, ale no niech to lepiej wyrzuci.
Nie ma co. Troszeczkę Sebastian wiatru ujął, bo tam ziarko się normalne trafiło. Także straty też tam coś musi zrobić, ale teraz już powinno być ok, troszkę tam plewki się trafi. No i zobaczymy przede wszystkim, ile wchodzi na gnojarkę. Zbiornik nie był taki full pełny. Jakby był pełny, to Sebastian mówi, że około 3 tony jest w zbiorniku, no to licząc tutaj, że jest może 2,5 tony, no to drugi wejdzie na pewno. No i zobaczymy ile, no to te 6 ton może 6 ton się uda, spokojnie, no zobaczymy jak wysypie. Tutaj do burd jeszcze trochę brakuje. Zaraz pokażę wam, jak wygląda pszenica. Pokażę wam, jak wygląda pszenica. Zmierzymy jeszcze wilgotność. Ja pojadę po tamten traktor, znaczy po traktor. Przyprowadzę po prostu drugim traktorem przyczepę i ewentualnie w razie czego no, będę sobie szykował w domu jeszcze swoją brandyskę. Kazałem kosić Sebastianowi nisko, naprawdę nisko, żeby słomy było, bo słoma potrzebna. Słoma jak na lekarstwo. Akurat ostatni bolik wczoraj wstawiłem do chlewa, także na jutro już będę potrzebował słomy. Dziś mamy tak, ogólnie mamy sobotę, wy film będziecie widzieli, mam nadzieję, jutro. Dożynki u nas poodwoływane, bo wszystko stoi na polach. Ludzie dzisiaj ruszyli jak na lekarstwo, wszyscy. Także no zobaczymy, co tu będzie, jak to będzie wyglądało. Pszenica, no tutaj weszłem od dołu, tu jest lepsza, nie powiem, tu wygląda lepiej, no to pszenica się tak prezentuje, ale ona nie jest na 10 ton, nie jest na 8, nie jest na 7, nie wiem, czy 5 uleci, czy 6 uleci, nie wiem, nie będę mówił, nie będę szacował w ogóle plonu orientacyjny, będę mógł wam powiedzieć, jak wykosimy tą działkę, to jest tak jak mówię, 3 hektary. Tu jest 3 hektary, a jak wyjdzie, to zobaczymy, najlepiej byłoby to wiadome przeważyć, przejechać przez wagę, ale jeśli będą sypane, bo tak Sebastian prawdopodobnie będzie sypał pełne zbiorniki, no to też na podstawie tych zbiorników będzie można coś ocenić, coś powiedzieć. Także pszenica w końcu się zaczynają te żniwa. Dzisiaj mamy 12 sierpnia, to wiecie, to jest już najwyższa pora, żeby coś zacząć działać, zacząć robić, nie? Dobra, ja idę, bo Ania przyjechała, mierzę wilgotność i uciekam. No i co? Przyszedł czas, że i trzeba prasować. Prasa zapięta, wymyta. Co, włączamy, próbujemy, co to się dzieje. Zawór dokręcony na słomę.
Obroty ustawimy mu tak na 1200, bo tak ustawiam. Dobra. Podbierak ustawiony. Na ten włączony. Więc próbujemy, co ten John Deere tutaj. Pierwsza kulka słomy. Nie wiem, czy nie będzie trzeba wyjść podbieraka przestawić, czy on będzie chciał zbierać. No ale zaraz, zaraz się to wszystko okaże. Godzinę mamy koło 20. Koło krów porobiłem, Ania kończy doić, a ja mówię jadę, żeby tą słomę wyzbierać, bo nie mam słomy, tak jak wiecie. Nie mam słomy, więc chcę zrobić, a dzisiaj, bo na jutro będę potrzebował jakąś kulkę pewnie. Więc mówię, pozbieram. Tutaj jest tak trochę narozwalane. Zaraz pewnie coś będzie nam tu piszczało. Ale ognia trzeba dać, bo ona lubi mieć dużo słomy. Więc zobaczymy, raz objedziemy. Raz objedziemy, zobaczymy, co to tutaj się będzie działo. O, zapchać się ją zapcha, bo podbierak jest jeszcze niewytarty i to się ślizgać tak jeszcze nie chce. Zrobimy parę kulek. Zrobimy parę kulek, to powinno być lepiej, ale ona lubi mieć dużo słomy, więc no więc tej słomy trzeba jej dać. Zobaczymy, ile tu tych kulek wyjdzie. 3 hektary bez 2 czy 3 arów. Więc zobaczymy, ile tej słomy. Staram się wyzbierać wszystko, bo słoma na wagę złota, na wagę złota, tak, powiem wam. Także no zobaczymy, ile tu tego wyjdzie. Robię takie mniejsze, bo teraz będę do chlewa to wpychał. To jak jest gorąco, to żeby były te kulki ciut mniejsze. To żeby te kulki były ciut mniejsze, bo wiecie, żeby te kulki były mniejsze, bo no bo po prostu, żeby było chłodniej, nie? Zrobię trochę bolików więcej, ale jak jest taki gorąc, zapowiadają po 30 stopni, to żeby nie trzeba było Żeby nie trzeba było, wiecie, no żeby było chłodniej po prostu, tak? Metrówkę tu mam. To zobaczymy, ile te belki mają. Ile te belki mają, zaraz wyjdę, zobaczymy, czy zbiera wszystek słomę. Ale to jak do pierwszego bolika wyjdziemy na 55,5 jest ustawione, chyba trzeba będzie trochę zmniejszyć, bo takie, tak to będę robił takie 140, 145, ale tak jak teraz to takie 130 gdzieś myślę zrobić. Idę pierw, zobaczę, czy jest owinięty, bo to pierwszy bolik. Pierwszy bolik zawsze wychodzę zobaczyć, jak jest po tego. Jak zrobię pierwszy bolik, jak prasa stoi, to zawsze wychodzę patrzeć, bo często mi się zdarza, znaczy często, no zdarza się, o, powiem tak, zdarza się tak, że tego pierwszego bolika ona nie chce, no, ona nie chce owinąć, nie? Także <clears throat> owijanie mam na 3,3 raza 612. Zrobimy zdjęcie, żeby było wiadomo, ile jest bolików przy zaczynaniu, jak zaczynam, żebym wiedział, ile w sezonie zrobię. Dobra, 612. Idziemy zobaczyć, jaki on jest dobity. Dobra. Idziemy zobaczyć, jaki jest dobity i go zmierzymy. Mam tu łyżkę. Mam tu łyżkę taką zaostrzoną. To zobaczymy. O, trzeba zmniejszyć, naprawdę trzeba będzie zmniejszyć, bo one są... O, to mi się podoba. To je to. To mi się podoba. No i pcham z całej siły. Tyle wepcham. Tu trochę więcej. Nie wpycham tak, tylko tak. No, tyle. No są zbite. Tutaj to jest najbardziej. Tu, do środka. Tu jest najbardziej zbity, ale jest za duży. Zaraz go zmierzymy. O, mam metrówkę od Damiana, od brata ze Stanleya. Już chyba mi ze 3 lata służy albo więcej. Mierzymy, ile ty masz, krociu.
Tam jest na końcu. Albo zmierzymy cię od ziemi, będzie najlepiej. O, mierzymy od ziemi. 142. Za duży. Za duży, zmniejszymy je o 10 cm. Ściern, jak Sebastian wyciął. O, ścierń jest wykoszona na te 15 cm gdzieś. Ale to jest pierwszy przejazd tutaj od granicy, więc może być więcej. Dobra, miałem go zmniejszyć. 53. Zrobimy na 50. Zrobimy na 50 i zobaczymy, bo to zależy, ona jeszcze pociągnie, jak ja będę jechał. Ja będę jechał jeszcze, wiecie, to ona jeszcze troszeczkę pociągnie. Zobaczymy, ile będzie tej słomy. Mam nadzieję, że dużo. Nie jeżdżę szybko, header nie był duży. 4,30, jadę 9 na godzinę, 9,1, 9,3 pokazuje. Dobra, o prasowaniu to jeszcze filmy będą. Jedną niespodziankę mam dla was, ale to zdradzę wam tą niespodziankę. No już bliżej tego, jak już będziemy kończyć. Jak już będziemy kończyć, 10 i 8, 11. Jak już będziemy kończyć kosić, to wam powiem, o co mi chodzi więcej. A powiem coś o rzepaku. Nie będę mówił dużo, bo nie ma nic specjalnego, nie ma się czym chwalić. O, jest na 51. No to zobaczymy. Nie ma się czym chwalić plonem. Plon w granicy 3 ton, wilgotność średnia jaka nam wyszła, to tak mniej więcej powiem wam po samochodach. Były i wilgotności, które wychodziły tam po te 10 nawet, 10,1 zdarzały się próbki, ale na wadze tam wychodziła wilgotność 9,7, 9,8. Był jeden samochód bodajże, na którym wyszła nam wilgotność 8, 8,1. Także jeden samochód był z potrąceniami takimi większymi za tą wilgotność. Wyjdę teraz, zobaczę ile ma teraz. A tak to tam za zanieczyszczenia też tam mieściliśmy się praktycznie w tej granicy tych zanieczyszczeń.
Także ten już jest znacząco mniejszy, zmierzmy go. No ten ma tak 130, ten ma 130, więc jeszcze 10 cm mniej jak tamten, więc takie coś będę robił. Prasa wysmarowana, chodzi cichutko. Także plon, tak jak wspomniałem, plon koło 3 ton. Albo tu cię wrzucimy, o. Plon około tam 3 tony. Także nie ma się czym chwalić. Wiem, że niektórzy zbierają dużo, że padają u niektórych rekordy. No u mnie rekordy nie padają, bo nie pracujemy na takich ziemiach jak niektórzy, że mają glinę na głębokość 3 metry, jak robią odkrywkę. Także ja jestem zadowolony pomimo, kurde, pomimo tego, że już mi wątek wyleciał. Już mi wątek wyleciał. Pomimo tego, że ten rzepak leżał, jak widzieliście na filmach, udało się go zebrać. Tyle dobrze, że udało się to zebrać. Bez tam większych problemów. Powoli operator Piotrek naprawdę się starał, trzeba mu, no o tym trzeba powiedzieć, że się starał i że zrobił robotę tym kombajnem, pomimo tego, że header tam był 6 metrów, więc i on też miał gorzej to wybierać, ale poradził, dał radę. Poradził, dał radę, więc z tego powodu też się trzeba cieszyć. Tam w oddali widzę znajomy Grzegorz kosi pszenicę. <clears throat> Robek widzę kosi, chyba już nawet czeka z pełnym zbiornikiem. Tucano 420. I co? Udało się ten rzepak wybrać, ale cena w tym roku nie dopisała. Średnia cena, za jaką sprzedaliśmy, to około tam, no wiecie, to mówię średnio tam, bo trzeba by wszystkie samochody zliczyć. Średnia cena to 1730, bo 30-40, bo później ten, który był zawożony później rzepak, to staniał, cena dnia była niższa, rzepak staniał, więc mniej dostawaliśmy za tą tonę. Jeszcze doliczając potrącenia, To tym bardziej mieliśmy mniej, ale summa summarum ta średnia wyszła tam, tak jak mówię, te 1730, 1740 netto. Więc trzeba się cieszyć i tak z tego, że udało się zebrać tą resztę i no i po prostu sprzedać, tak? Bo gdyby jeszcze padało, gdyby to bardziej porosło, no to mogłoby być różnie. Także do zeszłego roku nie ma co przyrównywać, bo jest dużo gorzej. Cena w zeszłym roku średnia, znaczy no cena średnia, w zeszłym roku sprzedawaliśmy 3100, 3200 netto, taka była cena w zeszłym roku, więc nie ma co porównywać co do tego roku. No ale jest jak jest. Muszę wyjść odgrzebać, bo złapałem tą pryzemkę. Widzę, że ruszam podbierakiem, ale nie chcę to ruszyć. Muszę wyjść to wygrzebać. Także co, do tamtego roku nie ma co porównywać. Dobra, ja wyjdę to wygrzebę. Wyłączam wałek, gazu ujmuję, idę to wygrzebuję, bo nie chcę iść, to nie będę tu czekał i tłukł. Także jeszcze do Was wrócę za chwilkę. No i co? Jestem z powrotem. Odetkałem, zanim odetkałem, okazało się na podbieraku nie było tak źle, troszkę cofnąłem, znaczy no cofnąłem, troszkę wygrzebałem. Wygrzebałem z podbieraka, ale okazało się, że ucięło mi śrubkę. Jeszcze tak ją ucięło felernie. Tak ją felernie ucięło, że no po prostu wiecie, zrobił się zadzior, nie mogłem niczym wybić, a nie miałem kluczy za bardzo, ani nic, żeby tak jakoś zaradzić. Ale powoli, powoli przyblokowałem śrubokrętem i udało mi się łyżką zwantować. Łyżką mi się udało zwantować i ten, no i wyszła. Zakręciłem, no i teraz próbuję, objadę jeszcze z raz dookoła, nie będę tego więcej prasował, żeby z rosą nie narobić. Także więcej nie będę robił, tą kamerę tak trzymam nie bardzo, bo nie na głowie, tylko tak ją mam. Cofam, bo tu jest trochę z góry, więc wolę cofnąć. No i tak, o, wywalamy, nie wiem, który tam, bo ich z tamtej strony 3, 4, czwartego u góry wywaliłem, no to ten jest piąty. Klapę zamykam.
Klapę zamykam. No i prasuję dalej. Zrobię jeszcze jedną rundkę dookoła. No i to będzie tyle. Nie będę prasował, żeby ta słoma się nie posklejała. To nie będę więcej prasował. A co dalej? Film ze żniw na pewno będzie. Co się będzie działo? Będę chciał, żeby coś więcej wam nagrać, pokazać. Mam nadzieję, że chociaż jeden film w tygodniu się jeszcze pokażę poza tym, poza niedzielnym, jak wszystko pozwoli, ale to dopiero później, także zobaczymy. Dajcie znać, na jakim wy jesteście etapie żniw, kto dotrwał do końca. Także mówię, dajcie znać, jak to u was wygląda, na jakim jesteście etapie, czy już szykujecie się może do zasiewów w rzepaku. Także dajcie znać, a ja tu prasuję dalej. Trzymajcie się, hej!